Zmiany budżetu w powiecie, utworzenie liceum dla dorosłych w Urzędowie, powołanie przedstawicieli Komisji Bezpieczeństwa i Porządku oraz określenie zadań, na które przeznaczono środki P F R O N. Te sprawy poruszono podczas szóstej sesji Rady Powiatu Kraśnickiego, która odbyła się trzydziestego marca.
Tematyka sesji dotyczyła między innymi funkcjonowania pomocy społecznej w powiecie. Przy okazji dokonano sprawozdania z działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie współpracuje z innymi jednostkami pomocy społecznej, domami pomocy społecznej, Środowiskowym Domem Samopomocy i innymi. Przybliżono również sytuację na rynku pracy w powiecie kraśnickim. Jak dowiedzieliśmy się od dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy, stopień bezrobocia jest podobny do lat ubiegłych, ale jego poziom spada dużo wolniej, choćby z powodu mniejszych środków na aktywizację. Jest ich dwadzieścia dziewięć procent z tego, co było w roku ubiegłym. Powiatowy Urząd Pracy jednak chce łagodzić skutki bezrobocia i mimo wszystko prowadzi różne formy aktywizacji.
Roboty publiczne, prace interwencyjne, szkolenia, dotacje na rozpoczęcie własnej działalności, refundacje utworzenia miejsc pracy, dodatki aktywizacyjne.
Pomimo że staży będzie mniej, pracodawcy są obowiązani złożyć deklarację o zatrudnieniu. Bywa jednak różnie. Co w sytuacji, gdy pracodawca pomimo że złoży deklarację, nie zatrudni stażysty?
Te zakłady pracy, które zadeklarowały zatrudnienie, a nie będą się chciały z niego wywiązać, będą traktowane w późniejszym, przy późniejszym składaniu wniosków odmownie, jako firmy, które nie wywiązały się z zobowiązań i jako firmy, które nie są solidne.
Podjęto uchwały w sprawie zmian budżetu powiatu, a także w sprawie udzielenia pomocy dla gminy Kraśnik w kwocie dziesięciu tysięcy na budowę drogi gminnej i przebudowę ulicy Granicznej. Kolejną uchwałą była pomoc dla województwa lubelskiego na wsparcie finansowe dla Muzeum Regionalnego oraz utworzenie liceum dla dorosłych w Urzędowie. Zgłoszono również członków do Komisji Bezpieczeństwa i Porządku. Radni Zbigniew Gawdzik i Wiesław Kołczewski uzyskali trzynaście głosów i zostali członkami komisji. Nie dostał się radny Roman Bijak, uzyskując sześć głosów ogółu rady. Zajęto się problemem braku zastępcy kierownika Środowiskowego Domu Samopomocy. Uzasadnieniem zapotrzebowania takiego pracownika był brak w tej instytucji kadrowej i księgowej. Pomimo protestu radnego PiS, który stwierdził, że powiat nie ma na takiego pracownika pieniędzy, uchwała weszła w życie. Jeśli chodzi o sprawy bieżące, starosta kraśnicki poruszył problem trudnej sytuacji ekonomicznej. Powodem zadłużenia są między innymi trudności ze spłaceniem długu wygenerowanym przez szpital, który się nie bilansuje.
Nie otrzymujemy od Narodowego Funduszu Zdrowia bezpośrednio zapłaty za, za nadwykonanie. Więc tutaj, jeżeli mamy nadwykonania, a nie mamy tych nadwykonań zapłaconych, więc to są już nasze zadłużenia. Więc to powoduje, że szpital się nie bilansuje.
Należność za nadwykonanie można otrzymać jedynie drogą sądową, ale szpital musi podjąć działanie, by się zbilansować. Z racji trudnej sytuacji ekonomicznej zrobiono przegląd kadrowy w starostwie powiatowym. Kolejnymi placówkami będą szkoły, gdyż jest niż demograficzny, mały nabór i co za tym idzie, wzrasta koszt utrzymania.
Poszliśmy w tym kierunku, ażeby przygotować stosowną koncepcję reorganizacji I wypracowania programu oszczędnościowego. I począwszy, to robimy w odniesieniu do całej kadry, począwszy od dyrekcji, a skończywszy na pracownikach administracji, obsługi. I chcemy właśnie tutaj poprzez ten przegląd, po pierwsze, racjonalnie rozłożyć pracę. Racjonalnie, równomiernie, bo dotychczas w wyniku przeprowadzonej analizy nie jest z tym najlepiej. No, następnym elementem no to jest oczywiście oszczędne zatrudnienie.
Kolejnym sposobem na zmniejszenie długu jest ograniczenie inwestycji do minimum.